Tu jest Ostra Hora, Perechrestne, Bukowiec, stamtąd przyszliśmy. I tam jest dalej Borżawa. I jedziemy z powrotem Ostra Hora. Tak. Żurawinka. Tam jest Boguś, odwróć się. Tak. Tu jest krzyż na Ruskim Pucie. I zaraz pokażemy Libuchorę. Tak. Idziemy. Tam na dole jest Libuchora. Śliczna pogoda, wiaterku nie ma. Trochę dało popalić wejście, ale jest fajnie. A tam niespodzianka. Tam jest gniazdo tarnicy, Halicz, kawałek Szerokiego Wierchu, Rozsypaniec. I są polskie Bieszczady, gniazdo tarnicy. Piękna rzecz. A Boguś, co tu jest z tej strony?
Yy, zobacz, yy, tam jest chyba Caryńska.
Nie. A tak, Caryńską widać kawałek. Jak jest... O tak, tu za Żurawinki jest Caryńska. A tam już chyba jest Starostyna, ten takie połonina.
Tak mi się wydaje, albo kamień do, yy, ten Drohobycki.
A teraz tu w tą stronę, co pójdziemy na Pikuja.
Wielki Wierch.
Wielki Wierch, tak? I za Wielkim Wierchem rozbijemy namiocik.
Bijemy obóz.
I tyle.